Wielkie gratulacje, jesteście w ćwierćfinale. Natalia, jak się czujesz? Ty nie wierzysz?
Właśnie to zostałam uświadomiona, że to już ćwierćfinał.
No jak się czujesz jako uczestniczka ćwierćfinału?
No jeszcze się nie czuję, ale tak, tak, to się dzieje, tak.
Jak? Nie czujesz już tak? To się właśnie wydarzyło.
Jak będziesz wspominała taniec z mamą?
Ojejku, no takie marzenie chyba, nie? Z mamusią na scenie, nie tylko ja się stresuję, ktoś inny się jeszcze stresuje poza mną, więc podwójny stres, nie wiem, jak to Rafał zniósł.
Nie, ja mogę dodać tylko jedną ważną kwestię, taką, że wreszcie Natalia zobaczyła, jak wygląda ona na treningach przez pryzmat swojej mamy.
No właśnie, jak mama sobie radziła?
Bo mama co dawała przez cały tydzień, to nie nadawałoby się tutaj do pokazania.
Ale że co, że nerwowa, czy o czym mówisz?
A i co? Wyobraź sobie dwie Janoszek, dwie góralki na sali tanecznej. No, ogień, ogień, naprawdę.
Natalia, przed występem z mamą powiedziałaś coś ważnego, że ona zrezygnowała ze swoich marzeń i ambicji. Co miałaś na myśli?
Wiesz co, no kiedyś było tak, że byłam tylko z mamą. I mama miała 20 lat, kiedy mnie urodziła. Porzuciła swoje marzenia, zajęła się pracą, studiami i tym, żeby zapewnić mi przyszłość. I teraz ja mam taką ambicję, żeby jej zapewnić dobre życie.
To jej zapewniła dzisiaj.
A jakie marzenia twoja mama porzuciła?
Miała też duszę artystyczną. Kochała pisać wiersze, malować, a poszła pracować do bankowości, więc zdecydowanie inny kierunek. I skupiła się na wychowaniu mnie, więc tak trochę swoją młodość musiała porzucić dla mnie. Tym bardziej to doceniam i myślę, że trochę oddałam jej dzisiaj tej młodzieńczości i tego wariactwa na parkiecie.
Jak najbardziej, ale się chwali, że Natalia będzie chciała zapewnić swojej mamie piękne życie, nie, Rafał?
No chwali się, no Natalia tak, jak sam słyszysz, że z dnia na dzień i z tygodnia na tydzień mnie też zaskakuje na treningach, nie tylko i wyłącznie jakby talentem tanecznym, ale odkrywa naprawdę takie strony wrażliwości i emocji. Wydaje mi się, że no, jest bardzo emocjonalną osobą, Natalia, wrażliwą i ona tego nie pokazuje na zewnątrz, ale widzę, że z treningu na trening, z odcinka na odcinek jest naprawdę coraz bardziej otwarta i no i to jest na plus, zdecydowanie.
No, ja też tak uważam. Pięknie zatańczyliście. Mam jeszcze jedno pytanie odnośnie tej ochrony w Indiach. Kurde, jestem totalnie zdziwiony.
Ja też, a najlepsze jest to, że jak
Ale na
No masz...
nagrywaliśmy...
treningi z nim nie przychodzę, zobacz.
Nie, ale najlepiej było, wiesz, no bo tak, bo nie, znamy Natalię jako Natalię tutaj, że jest to aktorka z Bollywood, ale my sobie nie zdajemy sprawy, że Natalia Janoszek z Polski jest gwiazdą w Bollywood na takim poziomie, że jak ona mi mówi, że Że wodę przynoszą, ręczniki, a ja jej każę zamiatać podłogę na sali.
Mhm. Wow, ej, to jest bardzo ciekawe. Jak ty jesteś traktowana w Bollywood?
No, dzisiaj nie zamiatałaś?
Naprawdę przynoszą wodę, ręczniki i masz asystentów tam?
A no okej. Wiesz, tam jest troszeczkę inny klimat, można powiedzieć, i w Indiach jest tak, że tak, no inaczej to tam się traktuje i tam jeśli się nie przyjmuje tej otoczki gwiazdorzenia, jeśli nie ma się świty, to nic się nie znaczy.
Inny zwyczaj chyba na pewno. Kultura też inna.
U nas jest cenione to, kiedy artyści są normalni, ludzcy, a tam wręcz przeciwnie, jeśli troszeczkę nie pogwiazdorzysz, to nikt cię nie będzie szanował. Ja się tego długo uczyłam, ale dostałam raz i drugi po łapach. No i zaczęłam grać, że tak powiem, grać aktorkę Bollywood.
Ale...
Dobra, jak wygląda twoje gwiazdorzenie w Bollywood? Weź nam opowiedz, ja bym chciał się dowiedzieć.
No właśnie, o, to dwa mikrofony.
No, no, mam pana, który nosi za mną skrypt, mam pana, który nosi moją wodę, parasolkę, żeby słońce nie świeciło, mam swojego kierowcę, no i mam minimum 4-5 ochroniarzy, którzy pilnują mnie dzień i noc, żebym przeżyła.
Ważne słowa teraz będą, no. A zwalniasz czasem ludzi albo krzyczysz na nich?
No, nie wyobrażam sobie tego, bo nigdy nie słyszałem, żeby Natalia krzyczała.
Nie, ja jestem dyplomatyczna i mam od tego ludzi.
Wow, ej, a tam też jest taka sytuacja, że kobiety zarabiają mniej niż mężczyźni? Bo w Polsce jest taka afera, że kobiety zarabiają mniej niż mężczyźni. Jak to tam wygląda?
Hinduskie aktorki zarabiają mniej niż mężczyźni i zazwyczaj w filmach indyjskich to mężczyźni są głównymi bohaterami, a kobiety mają ładnie wyglądać. Ja staram się to zmienić.
Dyskryminacja.
Staram się to zmienić.
Straszna sprawa.
No i też jestem aktorką zagraniczną, więc nas się trochę inaczej traktuje, jeśli chodzi o gaże.
Okej, dziękuję. Widzimy się w ćwierćfinale!
Do zobaczenia!
Juhu!